Bawimy się tutaj w teatr, bawimy się w muzykę, bawimy się w różne działania paraartystyczne, ale tak naprawdę to nie jest zabawa, tylko bardzo poważna sprawa. Dzięki tym różnym działaniom wychodzimy do ludzi, aby głosić im Ewangelię. Ewangelię o zmartwychwstałym Jezusie. Po to, aby człowiek mógł żyć. Bo tu jest walka o życie człowieka.